Cześć widzowie, tu Majkelskyy. Dzisiaj oczywiście w, jesteśmy na admin evencie. To po pierwsze, niech to się szybciej robi, bo już jesteśmy o minutę spóźnieni. Mhm. Robi się to? Tak. Dobra, już. Zaczynamy oczywiście dzisiaj admin eventy. Admin eventy, to po pierwsze. I na tych admin eventach wiecie co będą. Dobra, i zbieramy najpierw to. Nie no, gościu mi zakosi. Zostawcie chociaż czapkę dla mnie, no. Disco ball, dobra, mam wszystko. Ważniejsze, żeby oni po prostu nie dawali disco ballów. Ja mam wszystkie disco balle, więc git to zachowam, bo wiem jak to admin na admin eventach jest. Więc tak, dawno już nie było z tego odcinków. Um, um, ja nawet nie muszę nic mówić, tak szczerze i tak zaraz admin nam tu przyjść przy jakieś dobre rzeczy. Jedyne co możemy tutaj zrobić, to po prostu pościnać trochę drzew. Hm. Co dziwo, jeszcze admin nie pisze. Admin, halo. Admin, na admin evencie nie ma admina. Czy kiedyś tak było? A i wolfów też nie ma. Mogę? Nie. Trzeba ogień powiększyć. What's up? A dobra, napisał już. Kraki siema. Kraki cztery. Siema mordo. Uwielbiam Krakiego. A wy widzowie napiszcie, czy też lubicie Krakiego. A, że za chwilę startujemy. Czy lubicie, czy nie, czy jak lubicie Krakiego, to napiszcie hashtag Kraki w komentarzu, a jak też nie lubicie tego czatu zablokowanego, co ja mam, że potrzeba po prostu ten wiek podać, a ja nie będę podawać wieku, bo jakby, no wiecie, to z wieloma innymi osobami blokuję, więc dlatego ja tego nie podaję po prostu, to, bo to blokuję. W ogóle wiedzieliście, widzowie? Uuu, tak, tak, give me that. Thank.
O, węgielek. To też wezmę. Przy okazji. O, Maxa mamy już. Hm. Zostaję w bazie, bo wiem, że to nie ma po co iść po kidy, wiecie. Update party, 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 party. Musimy się, admin się musi rozgrzać, tutaj nam jakieś ity zesłać, typu admin axe. Już dawno nie było, więc może były jakieś lepsze rzeczy na admin eventach. I może nie wiem, jest, wiem, że jest admin flute, ale będzie jeszcze coś. Pewnie dodadzą więcej rzeczy. Jest admin flashlight, ale nie wiem, jakie są następne rzeczy adminowe. Siema, jeleń. Go! Jakie materiały znowu? O czym on gada? O jakich materiałach? Uuu, a o materiałach do budowli, dobra. Rozumiem, po jakie materiały mu chodziło. No. Super bolt, admin bolt. Łączmy z takiego jednego. Rozkładamy mury oczywiście. A są, e, napiszcie jakie. No, admin, admin rzeczy za chwilę będą w ogóle. Wow, admin rzeczy, no wcale tego nie ma codziennie. Admin event. A trochę schrzaniłem tu. Dobra. O. Klucz tej z dżemy tu były.
Czy krzywo to postawił, no. Co? Skybase? No skąd wytrzaśnie Skybase niby? I widzowie, oni zrobią za niedługo Skybase. Blueprints! Napisał admin. Tak, backpacka sobie wyłączmy. Shelf blueprint. Dobra, to to się przyda. Bo wiem, że defense, można defensową. Skybase będziemy. Admin flashlight, lecimy z tym. Widzowie, co to jest? Z tego będą dwa odcinki, pamiętajcie o tym, ale... Babo, przestań. Ja to rozkładam.
Ciągle słychać tylko Skibidi Toilet Bite. Taming Flute? Dobra. Chcemy admin Taming Flute. No nie, no, no baba mnie uwięziła. O. U, tak. U, my God. Jestem głodny. To jestem sobie głodny. I co mnie to? <laughs> Komend? Komendy? Nie gadaj. Opa, tu. Jeden. No wiem, dzięki, on dziękuję nam, że, że joinujemy do niego. To ja mu dziękuję, że i ty. No, takich itemków nie da się z... Red chest. To wracamy do bazy, widzowie. U, to co? Jakiś sandwich. Co to są te sandwichy? Meat sandwich? Co? I co to robi? Ja to zjadam i się staje taki niebieski. <clears throat> Mogę to upiec? Są jakieś inne dziwaczne te. Don't eat the cake. No, ja sobie zjem cake'a. Zjem sobie cake'a. No. O, zesłali nam booster pada. Dobra, widzowie, będzie drugi odcinek. To pa!